7 września mieliśmy zaćmienie księżyca w rybach i to zapoczątkował korytarz zaćmień, który będzie trwał do 21 września. Kończy się to zaćmieniem w Pannie, ale to jakby nieważne. Wracając do tego zaćmienia w rybach. Jak ktoś mi powie, że to są głupoty, to ja cię pierdzielę. O co chodzi z tym zaćmieniem? No ryby mają to do siebie, że one są o emocjonalności, o tym, co jest wewnętrznie głęboko w nas ukryte i przed czym po prostu uciekamy, tak? Co ukrywamy przed światem, ale też przed samymi sobą. I ja doświadczyłam właśnie dokładnie w dzień zaćmienia sytuacji, która rozwaliła mi beret, ponieważ skontaktowała się ze mną ważna dla mnie osoba. Bardzo ważna. I skontaktowała się w tej samej sprawie co zawsze, od wielu, wielu lat. No i tam pomogłam w jakiś tam sposób. I potem ona nie tyle poprosiła mnie o pomoc, co postawiła mnie w sytuacji, że ona mnie informuje, że ta pomoc będzie potrzebna, no i że mam się do niej stawić. I ja miałam wtedy taki klik w głowie. Zresztą uwaga, ryby to też emocjonalność, więc jakby nasze reakcje są też bardziej emocjonalne i prawda wychodzi na jaw i zaczynamy widzieć to, co było wcześniej ukryte, tak? Więc ja, okej, może byłam bardziej emocjonalna albo w ogóle zauważyłam coś, czego dawno nie widziałam od wielu, wielu lat i miałam takie coś, że no kurczę nie, no kurczę nie, nie będę dalej, bo zawsze byłam w takiej roli pomagacza. Byłam w roli tego naprawiacza, pomagacza, który stawia dobro innych ponad swoje, który wszystkim chce robić dobrze, kosztem samej siebie. I ja wtedy, to był taki pierwszy raz, gdzie ja po prostu nie wiedziałam, jak mam zareagować, ponieważ to, powtarzam, ważna dla mnie osoba. I tak trochę kręciłam, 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 aż w końcu powiedziałam tak, może niezbyt stanowczo, ale powiedziałam nie. Czyli postawiłam pewną granicę w danej sytuacji, tak? Bo poczułam, że po prostu czas przestać być wykorzystywaną, przestać pozwalać się wykorzystywać. I co było dla mnie po prostu game changerem, to to, że rozmowa potoczyła się bardzo nieprzyjemnie, bardzo. Skończyła się też tak niespodziewanie i po tej rozmowie było jeszcze krótkie pisanie. I to pisanie pokazało mi, jakim człowiekiem jest tak naprawdę dana osoba, tak? No, generalnie skończyło się bardzo nieprzyjemnie, zostałam bardzo niesprawiedliwie, źle oceniona i okazało się, że po prostu za lata mojego wsparcia, mojej pomocy zebrałam wiadro pomyj. No i dla mnie to była taka informacja od wszechświata, kurczę, to jest relacja, która tobie ewidentnie nie służy.